Dojrzewa domorosłe wino, już je pokątnie spija tato. I tylko patrzeć, lada chwila, babie lato, babie lato. I tylko patrzeć, lada chwila, babie lato, babie lato. Już resztki ciepła, senne, lepkie, ochryple gdzieś chałturzą świerszcze, gruszki są słodkie, jabłka cierpkie, to już jesień, to już jesień, za chwilą senna chwila cieknie, to już wrzesień, to już wrzesień. A było lato przecież jeszcze, opalenizna ci nie zeszła, tak artystycznie grały świerszcze, że las od tego drgał na przestrzał, dni rozpalone, noce parne, ćmy zlatujące się do światła, jagody tak jak oczy czarne, gdzieś na bezludnym końcu świata, stare piosenki na trzy chwyty, snące na ciele kąpielowy, muchy, komary, parasyty, węże, pijawy, jeże, mrówy. Letni zwierzostan zwinął skrzydła, śpią gady, ssaki i robaki. Babiego lata nić przebrzydła i te przebiegłe pajęczaki. Włożyli ludzie ciepłe dresy i jeszcze pulowery na to, bo tylko patrzeć lada chwila, babie lato, babie lato, wnet rozpajęczy się aż miło, miękkie wrześniowe babie lato. Hej, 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 hej. W tym kraju nic nie było proste, najbardziej oczywistą rzecz różne fachury domorosłe gmatwały w splot gordyjski wręcz. Tu się robiło z igły widły, z byle powodu wznosząc wrzask, wielkie piękności wnet tu brzydły, a gwiazdy swój traciły blask. W tym kraju nic nie przeszło łatwo, najbardziej światła, celna myśl, na przekór oczywistym faktom, na starcie w mety brała w pysk. Tu podgryzało się każdego, kto wyrósł ponad metr o cal. W myśl hasła śledź bliźniego swego, no a nie to w łeb go wal.
A mimo wszystko tu żyjemy, siłą rozpędu rad nie rad, choć patrzy na nas szokowany cały nasz cywilizowany świat. A mimo wszystko tu przędziemy swą cienką, wątłą życia nić, choć wszyscy dobrze wiemy, że tu się nie da, że tu się nie da, że tu się nie da wcale żyć. W tym kraju żaden autorytet zbyt długo nie zachwyca mas. Ponoć dowody są niezbite, że kłamie, kradnie, daje w gaz. Tu zawiść bezinteresowna kąsa jak dokuczliwy pies. Tu głowa jest i nierentowna i zwiększa wciąż globalny stres. W tym kraju zapał niknie szybko i się w apatię zmienia w mig. Słomiany gaśnie wnet ognisko, a potem się zaledwie tli. Potem się ledwie tli przez lata, lecz cudu ciągle jakby brak. Z popiołu Feniks nie wylata, najwyżej wrona albo szpak. A mimo wszystko tu żyjemy, siłą rozpędu rad nie rad. Jak osły wózek swój ciągniemy, pół wieku to jest życia szmat. A mimo wszystko tu żyjemy, licząc po cichu, co tu kryć, że za tym strasznym polskim piekłem musi cudowne, musi cudowne, musi cudowne niebo być.
Chmurno, durno, nieprzyjemnie, luźna plomba dzwoni w zębie, a za oknem w środku maja dudni grad jak strusie jaja. We łbie szumi znów niestety, w kościach łamie to artretyzm, tylko usiąść i zapłakać, że ta dola byle jaka. Na dodatek jeszcze Zenek dostał wczoraj wymówienie, bo go złapał szef inżynier na intratnej dość lewiźnie. Tak się wszystko podle zbiegło, że dokoła istne piekło, więc za siebie szkoda gadać, ani w ząb nie odpowiada. Pies mnie ugryzł od sąsiada, bo pogłaskać chciałem gada. Byłem u sąsiada żony, nie wie, czy był zaszczepiony.
Pogotowie wzięło Kryśkę, miała chorą, ślepą kiszkę. Nie mam nawet z kim się napić, to się kurtka można zabić. Jak się wali, to się wali, nerwy mi powysiadały. Chciałem sobie wyobrazić jakieś wyjście z tej kabały. Wyobraźnia w takich razach zwykle leczy i pomaga, lecz i ona, pełna klęska, odmówiła posłuszeństwa. Trudno sobie wyobrazić miły koniec tej ballady, wytwór chorej wyobraźni w tym życiowym mym marazmie. Psa wyprawię na lewiznę, Kryśkę chyba w ucho gwiznę, Zenek szefa niech pogryzie, no to lecę lotem bliżej.